Gorąco na linii Mikołaj Krawczyk, Aneta Zając. Aktor odniósł się do swojej byłej partnerki w jednym z komentarzy. Skarży się na to, że utrudnia mu ona kontakt z synami. Będzie z tego grubsza afera? Przez 7 lat stanowili jedną z najgorętszych par w polskim showbiznesie. Po tym, gdy na świat przyszła dwójka ich dzieci, Aneta Zając i Mikołaj Krawczyk rozstali w atmosferze skandalu. Konsekwencje niegdysiejszego rozstania ciągną się do teraz, głównie ze względu na kontrowersje wokół długów alimentacyjnych aktora. Mikołaj Krawczyk nie płaci alimentów, sporo mówi się o tym, że Krawczyk ma zalegać z płatnościami na rzecz synów. Sprawa eskalowała do tego stopnia, że gwiazdor doczekał się reakcji ze strony prokuratury. Dług alimentacyjny był na tyle duży, że wystawiono akt oskarżenia. Jak przekazała jednak prawniczka znanego z pierwszej miłości aktora, część należnej kwoty została już spłacona. Mikołaj Krawczyk, takie prawo w Polsce, do sprawy postanowili odnieść się ostatnio fani Krawczyka. Pod jednym z jego tiktokowych postów pojawił się komentarz z postawionymi wprost zarzutami, czemu nie obchodzą cię twoje dzieci? Aktor nie pozostawił tego bez odpowiedzi i zareagował, tłumacząc swoje stanowisko restrykcjami polskiego prawa i podejściem byłej partnerki. Niestety, bardzo nad tym ubolewam, ale od 12 lat matka moich synów utrudnia mi z nimi kontakt. Mimo wygranych spraw sądowych, takie prawo w Polsce, napisał, czyżby szykowała się kolejna większa afera pomiędzy Krawczykiem a Zając?